Cześć kochane! Mam tutaj nowe gry, owocowe lowe i papier, kamień, nożyce. Postanowiłam, że będę grała w każdym miesiącu w 3 gry, wybiorę sobie i do tego dołączę jeszcze kaczuszki, a resztę gier pozostawię na następne miesiące. Zobaczę jeszcze, jak ta koncepcja się zmieni. Mam tutaj mój stary segregator. Dałam sobie tutaj te naklejki duszki, idealnie tutaj pasują moim zdaniem. I będę starała się te gry zapełnić w tym miesiącu. Będę starała się co tydzień grać, mam nadzieję, że może częściej. Mam nadzieję, że dzięki temu będę miała większą motywację. Mam nadzieję, że dzięki temu będę miała większą motywację, żeby zagrać. Bo jakoś słabo mi to wychodzi. Zapominam o grach i skupiam się na funduszach, a gry też są fajną zabawą. Bardzo mi się podobają. Zwłaszcza ta nowa. I ten papier, kamień, nożyce. Mam nadzieję, że fajnie się będzie grało. Zaplanowałam sobie, że wydam w tym tygodniu 100 zł. W sumie nie w tym tygodniu, tylko te 3 dni tego miesiąca zaplanowałam 100 zł. Wydałam 61, zostało 39 i planuję sobie rozdysponować do gier i do wyzwań jesiennych. Tu mam woreczek, który dostałam wraz z kosteczkami i włożyłam tutaj też te wspaniałe kaczuszki. I tutaj sobie założę tak, wygrana 2 zł, a przegrana 1 zł. To będzie gra niskokwotowa w moim przypadku. Tak, jeszcze sobie wyjmę tutaj to, co zostało z tych 3 dni tego miesiąca. Zostało mi 39 zł. Rzucam kosteczką. W ogóle ta kosteczka jest bardzo ładna. Ma taki brokat bardzo ładny. I teraz rzucam. Tak. Mamy papier, czyli wygrywam 2 złote. Zagram sobie jeszcze raz. Kamień.
Czy Zora był 0-1?
Teraz tam był papier. Czy ja się nie pomyliłam? To był papier. Czyli przegrałam. Dobra, czyli zrobimy to na odwrót. 3 złote. Teraz jest remis. Teraz przegrywam. Nie. Przegrywam? Nie, wygrywam. Wygrywam, tak, bo nożyce przecinają papier. Już się pogubiłam. Dobra. Kamień, kamień, remis. Kamień. I teraz tak.
Bardzo lubię z Tomkiem w polu pracować. To są nasze jedyne chwile, kiedy my możemy
Tu jest papier. Czyli przegrywam.
takie właśnie sprawy, których dzieci nie powinny słyszeć.
Nie, papier wygrywam. 2 złote, tak. Jak jest na kostce papier, to wygrywam. Dobra.
Jak jeździć, mogę sobie
Czyli jest 6 zł. Już się sama zamotałam. Kamień jest na kostce. Tu jest papier. Czyli papier owija, przegrywam. 1. Dobra, i wystarczy. To będzie 7 zł. I dzisiaj jest trzeci. Trzeci będzie 7 zł. I fajnie, przynajmniej kilka razy można było zagrać, bo jest niska kwota. Trzeci, dziesiąty. Bardzo fajne są te markery. Od Izys porachowane. Plus 7 i razem mamy 7.
Na pracy mogę właśnie porozmawiać z żoną, ważne rozmowy z żoną.
I kaczuszki. Tutaj sobie zmniejszyłam kwotę, bo było od 1 do 12, teraz jest od... Nie, było od 2 do 12, teraz jest od 1 do 6. Żeby zagrać więcej razy. Widać, widać. Kaczuszki mam. Wrzucę sobie do tego woreczka, pomieszam i losuję. O, tak sobie zakryję. I jest niebieska, czyli będzie 4 złote. 4 złote.
Gdybym miał te pola
A, dobra. I tutaj sobie zagram raz tylko.
a tak to kwestia, nie wiem, 3,
A znowu sobie zagram jeszcze raz.
Ale ten
Ta fioletowa będzie 3, czyli będzie 7. 3,
Kręć, bo zimno.
czyli 7.
Z tymi, co ludzie wysyłają.
Tutaj muszę sobie rozmienić już.
To mi to lubię. To ekipa wysyła na forum.
Tu sobie rozmienię. Tutaj tę piątkę. To będzie 7.
Takie fajne są.
I tutaj też 7.
W tym roku, jak może nam się udało pojechać na
O, muszę sobie dać kopertkę.
to bank i zajęliśmy pierwsze miejsce, więc całkiem naprawdę włożyliśmy w to dużo pracy.
Jest tutaj kopertka, położyłam z boku.
Byliśmy nieprzygotowani na ten sukces, że tak powiem, bo chcieliśmy większe
I mamy 7. Też sobie zapiszę, żebym nie zapomniała.
wyniki i się okazuje, że wygrałeś, to jest takie niedowierzanie.
Trzeci, dziesiąty
No, kubek wygraliśmy.
No.
plus 3 plus 7. Mamy 7.
No i tak, było, tak krzyczałem.
Jest. I ostatnia gra owocowe lowe. Tutaj mam takie karty w tej grze, fajne. Owocowe. Już sobie wyciągnę i popatrzę.
Teraz było widać Teraz było widać zaangażowanie tych dzieci, nasze zaangażowanie. No i chyba to wygrało.
Muszę Was troszeczkę oddalić, żeby było widać, może coś lepiej.
To najbardziej było tak mi się wydaje.
Zaraz zobaczymy, jak to zrobić.
Czemu wianków w tym roku nie mieliśmy?
No już no nie wypada zmarszczyć nos, co było, to wiesz, wianuszki tylko panny ogólnie.
Jest, jest. Dobra. I kosteczką sobie rzucę.
Nie łaź po maszynach.
I żółty wypadł.
Tyle razy chłopakom nie łaź po maszynach, kocham.
Ile jeszcze zostało? Zostało jeszcze 23 zł.
Mówię, że to zależy od tego. No w końcu pierwsza dopiero będzie.
Dobra. Żółty.
Ja jestem dla relaksu dzisiaj. Ja mogę dzisiaj siedzieć i słuchać.
Mam drobne. W ogóle sobie rozmienię te 20 zł, będzie mi łatwiej. Udało się rozmienić 20 zł. Tak, mamy kolor żółty. Ile by tutaj dać? Może dam 14. 14 albo 6. Dobra, zacznijmy od 6, żeby jeszcze raz rzucić. Sobie skreślę 6. 6 zabieram. I rzucę sobie jeszcze raz. Zobaczymy, co wypadnie. Pomarańczowy. Pomarańczowy mamy tak 16, 4, 15 i 5.
Tylko i wyłącznie kwestionować się.
Dam 5.
Telewizor i oglądać sport. I po prostu.
Deszczu, jak ostatnio było we wrześniu, 15-16 wrzesień, to naniósł.
Dam 5. I rzucę jeszcze raz.
Znalazła się w szpitalu, no nie.
Niebieski. W niebieskim damy 2 zł. I będzie 13. I na tym skończymy grę. Jeszcze tylko sobie zapiszę, żebym nie zapomniała.
Ale jak są niskie kwoty, to przynajmniej <laughs> dla mnie lepiej się gra. Można więcej razy rzucić. W tym tygodniu na pewno będę miała więcej do wypłacenia, ale też zobaczymy, ile wydam. W tym tygodniu, na te ostatnie 3 dni listopada zaplanowałam od 1 do 3 100 zł, wydałam 60. Mam nadzieję, że w tym tygodniu, który będzie, zostanie więcej i będzie można zagrać na większe kwoty. Tak, wpisałam 13, jest fajnie. I tak chyba będę robić co miesiąc, że będę wybierała 3 gry i starała się je jak najbardziej uzupełnić. Lub będę do nich wracać, kończyć. Jeszcze zobaczę. Także gry odkładam na bok. I ile mi tutaj drobnych zostało? Kaczkę schowam. Zostało jeszcze 12 zł. Oszczędności jesieniary. To wyzwanko sobie dokończymy jesienne, ponieważ mamy nowe mini wyzwanko od Zespachowane. Sobie dokończę to. 4 i 3, czyli 7 zł.
Użyj Ksylon. Naprawdę nie wiem, co mam robić. Dokąd iść, kogo prosić, żeby pomógł
Myślałem, że dam wam kontakt
I w miejsce tego wyzwanka dam któreś z tych, tylko jeszcze nie wiem które. To będzie na rzut kostką. To sobie zrobię na rzut kostką. I tutaj sobie popatrzę, ile tego jest.
Lasy, pola, łąki, jeziora i rzeki.
Tak. Tu mamy 20. Dobra, tutaj damy złotówkę.
Skojarzyłam, że to może być
Tu damy 2.
Podglądacze przyrody.
I chyba dam to wyzwanko. I zobaczymy sobie jeszcze, ile tu się uzbierało.
Kiedy co zostaje pod powierzchnią kosztuje jedną się skorupa morza.
Mam 20. 20. O, równe 30 zł w oszczędnościach jesienianych, fajnie. I te 30 zł pójdzie na fundusz ubraniowy. I tutaj tak zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 zł, 5 zł. I patrzę sobie, czy tutaj coś dać. Tak, tutaj mamy 3 albo 4.
Z wiejskimi gospodyniami. Ja jestem ze wsi.
A może sobie jeszcze pogram papier, kamień, nożyce za 5 zł.
No i jak były zespoły Kasa Chorych?
Już wiem, o co chodzi mniej więcej. Tak, tutaj mamy remis.
Zarąbali po pierwszej
Tutaj kamień,
załapał.
czyli wygrywam 2 złote.
O, doniczka dorosła. Ho, ho, ho. No.
No to już po protokole starcie na zimę, prawda?
To się kupi.
Remis.
A u ciebie ukradnę.
Wygrywam 2 złote.
Ukraść. Ty nie ma drygu do.
Musiałbyś iść do szkoły złodziejskiej. Na Unii.
I tutaj przegrywam 1.
I tak skąd te złodzieje tak umieją kraść?
I jeszcze wrzucę 5 zł. I fajnie się tak gra zapełnia. To już sobie zrobię z inną datą. Z poniedziałkową.
Jak zadowolony?
Plus te 5 zł.
Chyba fajnie, co?
I będzie 12.
Pewnie księży pan hektara jest, nie?
Więc na pewno w tym miesiącu te gry będą grane. I się coś uzbiera.
Ja ci zaraz pokażę pewnie.
Tak. Bardzo ta gra mi się podoba.
Jak to działa?
Jak to działa, czekaj, tylko
Tak samo jak kaczuszki i owocowo lawa.
Dobra. Tu masz ten przycisk, kierownica.
Gry zagrane.
Puść przycisk.
Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.